Monika, aktywna entuzjastka zdrowego stylu życia, często biegała w parku niedaleko swego domu. Jej ulubiona trasa prowadziła przez malownicze alejki pełne zieleni. Pewnego dnia podczas porannego biegu spotkała Daniela. Daniel, będący zapalonym biegaczem, również często korzystał z uroków tego samego parku. Ich pierwsze spojrzenie było pełne nieśmiałości, ale szybko okazało się, że łączy ich wiele wspólnych pasji. Rozmowy podczas przerw na ławce stały się ich codziennym rytuałem. Oboje zapisali się na My Dwoje, ale to przypadkowe spotkanie w parku zadecydowało o dalszym biegu ich życia. Monika i Daniel szybko poczuli, że są dla siebie stworzeni, a wspólne biegi stały się początkiem pięknej przyjaźni, która przerodziła się w miłość. Ich historia pokazuje, że czasem miłość można znaleźć tam, gdzie się jej najmniej spodziewamy. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich historii, subskrybuj nasz kanał i kliknij w link do My Dwoje. Podziel się własnymi doświadczeniami z randek online w komentarzach i dołącz do nas, aby odkryć, jak piękna może być miłość po czterdziestce. Dzięki naszemu kanałowi otrzymasz również dostęp do próbnej subskrypcji portalu My Dwoje.